Dzisiaj mamy kolejne piłkarskie święto, jest to trzecia edycja turnieju Kruszywo S.A Cup. W Balinie dzisiaj gościmy Futbol Akademii Beskid, Progres Andrychów, Garbarnię Kraków, Sportowiec Modlniszka, MKS Trzebinia i gospodarzy AP21 Chrzanów. Turniej składa się jakby z trzech mini turniejów. Jeżeli chodzi w roczniku 2.16, zrobiliśmy podział na grupę Grassroots, gdzie wystąpiło 6 drużyn. Teraz w tym momencie odbywa się edycja dla grupy Pro. Jeżeli chodzi o formułę turnieju, jest ona bardzo prosta. Gramy każdy z każdym na trzech boiskach równocześnie. Jest bardzo mało, no nie ma przerw, jeżeli chodzi między meczami. Dla każdego zawodnika mamy pamiątkowy medal, dla każdej drużyny mamy pamiątkowy puchar oraz atrakcje i mała niespodzianka tutaj od naszego partnera, od firmy Kruszywo S.A. dla drużyny, która ma najlepszy bilans bramkowy, najlepszy bilans punktowy. Jest voucher na mecz Polska-Mołdawia 15 października.
Propozycja takiego zorganizowania takiego cyklicznego turnieju, gdzie my będziemy takim głównym sponsorem, to jest strzał w dziesiątkę. No i okazuje się, że był to dobry pomysł, bo bardzo dobrze, doskonale bawi się no, kilkadziesiąt, bo chyba dzisiaj 200-250 dzieci będzie tak uczestniczyć w tym wydarzeniu. To jest drugi raz cyklicznie, a przy tym my prowadzimy wydobycie na swoją działalność wydobywczą na terenie 11 gmin i z tych gmin też oczywiście drużyny tutaj zapraszamy. Chcemy, żeby ich było coraz więcej, no ale no, na razie jest kilka. Mam nadzieję, że też zarazimy jeszcze tych wójtów czy trenerów z gmin, na których działamy, do udziału w tym i no bardzo nam się tutaj podoba. Miło nam jest, że możemy te nagrody ufundować i miło nam jest, że możemy się tutaj wspólnie bawić i obserwować te młode dzieci, które cieszą się, ich rodziców i trenerów i to wszystkim sprawia nam to przyjemność. No i taka jest chyba idea tego i do tego dążyliśmy i to osiągamy drugi rok z rzędu.
Jak zawsze jest bardzo fajnie, akurat pogoda u Was dopisuje zawsze. 3 boiska, 6 drużyn, wszyscy grają cały czas, szybki turniej, dużo grania, poziom drużyn jest ok, jak zawsze wszystko dobrze. W roczniku 2016 przede wszystkim chcemy, żeby dzieci grały dużo pojedynków 1 na 1, żeby rozwiązywali działania raczej poprzez dribbling, a nie poprzez podanie, ale to już od dziecka też zależy, no wybór jest po jego stronie. Każdy chłopiec jest inny, jeden szybciej będzie chciał podawać, drugi dłużej będzie chciał kiwać, to jest naturalne.
Jest mnóstwo atrakcji, jeżeli chodzi dla dzieciaków. Mamy watę, mamy Popcorn, mamy dmuchańce oraz malowanie buziek, a przede wszystkim dobrą zabawę na boisku. Najważniejszy jest dzisiaj uśmiech, to nam przyświeca cały cel całego tego turnieju, jest głównie dobra zabawa naszych małych maluchów.
Zawiązaliśmy współpracę z profesjonalistami, no bo Państwo z Akademii Piłkarskiej 21 robicie to w sposób dobry, my uzupełniamy, także będziemy zapraszać, tak jak powiedziałem, tutaj gminy, gminne kluby sportowe jeszcze do współudziału, także my na pewno chcemy to kontynuować i no chcemy być częścią tego projektu.